Co tu du- dużo mówić, widzowie, wracamy do korzeni.
Tylko ja i święty dzisiaj.
Gdzie? Gdzie są nasi przyjaciele? Na to pytanie możemy sobie odpowiadać.
Ale tak naprawdę nie odpowiemy, bo ich nie ma po prostu.
Kto wie? Jeden tak, jeden w połowie lekcji postanowił, <laughs> że jedzie do Energylandii.
Dokładnie.
Drugi...
Dalej się męczy z matematyką Bartosik.
Dokładnie. Jemu można wybaczyć jeszcze, jeszcze.
A Puyol? <laughs> Czemu go nie ma?
Puyol powiedział, że wprost, powiedział wprost, ale ja, on mówi, że docencie to, że ja mówię wprost. Ja tego nie doceniam, bo powiedział, że mu się nie chce.
Ja też tego nie doceniam.
Nie ma czegoś takiego, nie ma czegoś takiego, że mi się chce, ale bardzo mi się podoba to, że wracamy do korzeni. Duet święty śliwka wraca. Będziemy bez przerwy napierdalać ciężary.
Ja tu jeszcze muszę powiedzieć pewną rzecz. Kurwa, zapomniałem. Co chciałem powiedzieć? A, muszę powiedzieć jedną rzecz, bo Puyol sam mnie prosił, kurwa. Sam mnie prosił, chuj jebany, żeby były cztery treningi tygodniowo. Jaka jest jego frekwencja ostatnio? Dzisiaj mamy czwartek, więc czwartek go nie ma. Wtorek go nie było, kiedy był trening. W niedzielę go nie było, w sobotę go nie było i w czwartek był. Kurwa, cztery dni go nie było. Ja nie wiem, po co on coś takiego chce. W ostatnim tygodniu był dwa razy, w tym tygodniu na razie był zero razy. I jeszcze mówił, że w weekend prawdopodobnie też go nie będzie. Święty, może też frekwencja, kurwa, go nie, jego, jego frekwencja nie powala, ale jak ustalaliśmy trening, Święty od razu powiedział, ja nie dam rady więcej niż dwa razy, bo Święty jest piłkarzem, kurwa, zawodowym. Jesteś?
Jestem, jestem.
Dokładnie, jest piłkarzem, kurwa, zawodowym. <laughs> I on musi, kurwa, grać w piłkę. <laughs> Dobra. No, więc Puyol, jeśli to oglądasz, jebać cię, kurwa, a my idziemy na siłownię. Okej, zaczynamy trening od suwnicy. Igor Święty na suwnicy. Tego nie było chyba. W ogóle zobaczcie, jaką mam koszulkę dzisiaj. Real Madrid. Robimy trzy razy osiem. cztery, lecisz. pięć. Co ty tymi rękami wymachujesz?
<laughs> Cicho.
<laughs> Osiem.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden? Dla kogo ten jeszcze jeden był? Mam nadzieję, że nie dla Puyola.
Nie, po prostu.
Chociaż mu by się przydał, chociaż ten jeden.
Nie, ten ostatni był taki, za nisko sobie, za mały ruch był, więc powiedziałem, ej, jeszcze jeden.
A w ogóle Święty ma coś do pokazania i do powiedzenia.
Proszę bardzo, proszę zobaczyć. Moje wyzwanie życiowe. Nie, jak nie zrobię tego, tu jest meta. Jak nie zrobię tego w tym czasie, dwanaście razy nie przyjdę na siłownię, panterkę robię sobie. No to chodzi ogólnie o to, że mam zrobić dwanaście treningów w ciągu miesiąca. Wiem, że będzie to duże wyzwanie.
Czyli średnio trzy treningi tygodniowo wychodzi.
Dokładnie. I to nie będzie takich haków jak Mazima, że przychodzę, rejestracja, <laughs> wychodzę, bach. Ja mam zrobić dwanaście treningów, chuj mnie to obchodzi, jak ja to zrobię. Mam to zrobić po prostu, bo będzie, będzie golony, będziesz golony.
Chcę to samo widzieć u Puyola, u Mazimy i może u Bartosika.
Każdy, zróbmy, kto będzie miał, miał najmniej, jest kopany.
Dobra.
I okej, widzowie, skończyliśmy właśnie suwnicę i przeszliśmy, tak jak widzicie, po Igorku Świętym na przysiad. Na razie to jest tylko rozgrzeweczka. Będziemy wchodzić na wyższe ciężary, robimy pięć na pięć. Później pójdziemy tutaj na klatkę, już czeka pusta, ale jeszcze trzeba przysiad zrobić. Tak, na ręce kurwa przysiad.
Tak.
No i dobra, jesteśmy już we właściwej serii i Igorek Święty na pięć razy bierze tylko sześćdziesiąt pięć kilo. A z tego co mówił, jego rekordem jest sto trzydzieści na raz. Ciekawe kurwa. Oczywiście na to nie ma białka, że tyle zrobił. Teraz patrząc po, to, po tym, ile bierze na przysiad, można wysnuć wnioski, że albo jest to zwykłe pierdolenie, albo po prostu tego przysiadu nie zrobił sto trzydzieści.
Nie, nie wiem czy sto trzydzieści, ale sto dwadzieścia naprawdę robiłem. Na sto procent.
To czemu teraz bierzesz sześćdziesiąt pięć tylko?
Bo lubię sobie pogłębić. No dobra, spróbujemy. To jest mój pierwszy trening na przysiadzie. Trzeba sobie przetestować.
No i mamy go. Igor kurwa święty, siedemdziesiąt pięć kilo. Go for it, bro. Raz. I dwa. Lecisz dalej. Trzy. To pokażę jeszcze może tak. I dawaj. I pięć. Ocena ciężaru.
Będę nim robił.
Tak, czyli dobrze ci podpowiedziałem.
Bardzo dobra uwaga. Ale już więcej chyba nie będę.
A jaki jest twój ulubiony zawodnik z Realu Madryt? Bo widzę, że masz koszulkę. Chyba kibicujesz.
Nikogo tam kurwa nie lubię. Jebane szczury. No.
Czemu nosisz ich koszulkę?
Bo dostałem w prezencie. Chamskim.
Co ty mówisz?
Chamski, w chamski sposób zostałem podpuszczony.
Nikt ci nie kazał dzisiaj tego zakładać.
Ale akurat miałem w plecaku, więc powiedziałem...
Akurat sama weszła do plecaka.
Nie, po prostu ona już była w plecaku w dwa tygodnie chyba. Tam się kisiła z kanapkami. Dobra, Real Madryt.
Dobra, ale w jaki sposób ona się tam w ogóle znalazła?
No bo kiedyś ją wziąłem. No nie wiem jak to było dokładnie.
Ty ostatni raz byłeś w niej z pół roku temu, jak ją dostałeś.
No wiem, ale właśnie, kurde, nie pamiętam jak to było naprawdę, ale jakoś się tam znalazło, nie wiem.
Okej, drodzy widzowie, mamy ostatnią serię na przysiadzie. Dawaj, byku. Dobra, i leci siedemdziesiąt pięć po raz kolejny. To już jest piąta seria, ostatnia, będziemy wchodzić na klatę. Zon tu dopełnia formalności. A ja tu jeszcze dopowiem, żeby mnie chociaż chwilę było widać na kamerze, bo <laughs> no niestety tak to jest. Jak idziemy tylko z Igim, Igi się skupia na ćwiczeniach, on, on mówi tak, pierdolę filmy, ja przychodzę na siłownię ćwiczyć. Jest to dobre podejście, dobre podejście, ale trochę mi szkoda z tego powodu. Teraz tam właśnie jak wcześniej pokazywałem, wchodzimy na klatkę pięć, cztery na pięć, nie pięć na pięć, a tym razem będzie inaczej niż zazwyczaj. Co powiesz, panie Igorze?
sześćdziesiątka pierwsza seria poszła. Jak teraz to też pójdzie? Dokładamy sześćdziesiąt dwa i pół.
Ciekawe.
Kąszę tych skurwysynów, których tu teraz nie ma. Ja robię progres, oni stoją. Zobaczymy następne maksy, koledzy.
I raz. Przypominam pięć razy. Dwa. Oj, tam się odbiło. Mam nadzieję, że to ci nie przeszkodzi. Dawaj. Cztery. Kurwa, znowu się odbiło. Ale zrobisz. Pięć. Ale za blisko się tam położyłeś.
No, no, za daleko się położyłem. No i co?
No, za daleko.
Nie mogą kurwa po mordzie lać, ja, to, ja tą sześćdziesiątkę wycisnę, więc to, to jest w ogóle za zagadanie. Ale jestem dziś nabuzowany. Czuję się wyróżniony, że jestem tu tylko ja i trener.
Bo ja zawsze chodzę.
No musimy kiedyś wszyscy pójść bez śliwki.
No to jest niemożliwe.
I zrobić vloga.
Ja bym chciał to zobaczyć, ale kurwa w to nie wierzę po prostu.
<laughs> Wyobraź sobie, jak, jaka tam była organizacja tej drużyny.
Nie było takiego momentu, żebyście wy poszli chociaż we dwóch beze mnie. Nie było tego.
No tak. No bo ty zawsze byłeś.
No właśnie. A zawsze komuś coś kurwa...
Tak.
Przy... Jeden jedzie do Energylandii. O dwunastej kurwa się zorientował, że o, ja jadę dzisiaj do Energylandii.
<laughs> O, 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 kurwa, może sobie pojadę do Energy.
I pojechał.
Pociąg jedzie.
<laughs>
Trzecia osoba właśnie mi wysłała, czy to ty na tym filmie.
Może to ty?
Może to faktycznie ja.
Twoje nagie zdjęcia wypłynęły do sieci.
Mamy kurwa problem. Zapraszam do wyciskania.
Dobra, no i co?
Jest, jest i on. Pierwszy raz na tym.
Jestem ja. siedemdziesiąt, ja już jestem znudzony tym ciężarem. Ja już idę na siłownię i mówię, o kurwa, znowu siedemdziesiąt.
Chciałem przypomnieć, że przed chwilą nie zrobił siedemdziesiąt dwa i pół.
Masz białko na to?
Ni niestety nie mam, ale...
No właśnie, zrobiłem pięć razy.
To fajnie, że spadasz ciężarem o jeden.
Co spadam?
No co, no to jest siedem... Ile ty masz tu? A, no siedemdziesiąt.
No siedemdziesiąt.
A czym ty robiłeś na pięć pie pierwszą serię?
siedemdziesiąt dwa i pół.
Okej, i teraz zmniejszasz sobie do siedemdziesięciu.
No bo tam tak kontrowersyjnie poszło.
A, dobra, no.
A co, poszło bez kontrowersji niby?
Poszło z dużą kontrowersją.
No właśnie, więc zmieniam, więc zmieniam.
Aż...
Dobra, zamknij łeb.
Aż za dużą kontrowersją.
Zamknij łeb. Psujesz mi P R w tym momencie.
Dobra, to go popraw.
No i właśnie, mówię, ja ten ciężar znam. My kurwa widzimy, siedemdziesiąt kilo po ulicy chodzi i przybijamy sobie pionę. I wiemy, o co chodzi. Wypierdolone, ale musi być progres w końcu. Teraz będzie masa i kurwa robimy koniec wakacji.
Kiedy, kiedy będzie masa?
Nie wiem, czy od przyszłego tygodnia?
Co ty gadasz?
Chyba... Co?
Przecież ty na wakacje masz być piękny.
A nie jestem?
No jesteś, ale jak się zalejesz?
Look, look.
A jak się zalejesz?
Yy, to się dotnę. Nie no nie, bo po co? Ile mam docinać, kurwa?
Nie no, teraz to powinieneś zero.
No ale jestem teraz na zero. Zero calories. Nie no nie zero calories, trzy tysiące calories. I będzie ten. Zwiększenie, ale taka masa, wiesz, dwa kilo na miesiąc. Coś takiego. Teraz siedemdziesiąt dwa na wadze, na koniec wakacji będzie jakieś siedemdziesiąt sześć, coś takiego, siedem może. I, i już kurwa wtedy ma być na pięć razy, koniec sierpnia siedemdziesiąt pięć.
Okej. Okej, zobaczymy.
Będzie.
Zobaczymy.
Będzie.
Łatwo. Dobra, już jest nagrywanie?
Łatwo? Jest nagrywane. A to jak łatwo, to sobie zwiększ.
A ja teraz będziesz udawał napinacza. Święty napinacz.
cztery razy sześć.
Pseudo napinka. Ogólnie weszliśmy sobie tutaj na ultraseryjkę, super secik, żeby się trochę pobudzić.
Kręcamy do... Teraz...
Starzy widzowie będą wiedzieli, o co chodzi. Maszyna świętego. Zapamiętacie ta maszyna?
Pamiętam.
Ile ty robisz?
Osiem.
<laughs> Ale sześć razy mamy.
Niechcący. No wiem, niechcący.
Mówiłem ci, że ten super set tak kurwa nas rozpędzi. Jak się podoba powrót do twojej maszyny?
Ej, ta maszyna jest naprawdę niesamowita.
Ja tak na niej usiadłem i mówię, ej kurwa, coś mi to przypomina, czy to brama?
Nie, to nie brama. Moja maszyna.
Dobra, płyniemy z tym bardzo szybko.
Kurwa.
Trzecia seria, trzecia seria już.
No. Ale czuję, że będą takie zakwasy. Ja już czuję zmęczenie, naprawdę.
No ale fajna praca.
Na taki...
Tego nie było trzeba, takiego kurwa rozbudzenia. Jeszcze przed tricepsem. Dawaj. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Fajnie. Wszystko dla królewskich, tak?
Nie.
Hala Madrid. Jesteśmy już na tricepsie. Zaczęliśmy tam serię robić. Dwie seryjki zrobione. Święty ma do przekazania jedną rzecz.
Proszę, lustro. Kinder niespodzianka.
Pokaż ją tutaj jeszcze. I nie wiesz, co tam jest zapakowane.
Oh yeah. Nie, nie.
Czy to kurwa smerf, czy co to jest?
Tylko się będzie powiększać.
Będzie takie duże jajo, jak na Wielkanoc wypuszczają.
No, będzie takie.
I jesteśmy już na ostatnim ćwiczeniu. Zbiór świątek pod ławką i taka przypominajka. Przypominajka. O co chodzi w tym ćwiczeniu? To jest wąski chwyt. I gdzie to wchodzi? Pokaż. Tutaj. Kindera. Niespodzianka. Tutaj cztery razy sześć robimy. Ja nie wiem, jakąś pięćdziesiątkę wezmę, coś takiego, bo tu na razie...
<laughs> No.
<laughs> To jest ta niespodzianka stąd?
Nie, tutaj się pokażę dopiero jak będzie nagranie od spodu.
No i dobra, drodzy widzowie, widzimy się tu. czterdzieści jest założone. Zrobiłem pięćdziesiąt, ale tak stwierdziłem, że chcę mniejszy ciężar. Dobrze czułem, bo tak, jaki był problem? Tutaj fajne zejście było. I tu nagle co się działo? Oj, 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 oj. Tu. Pan kurczak. Tutaj już pop, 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 pop.
Efekt kurczaka.
Efekt kurczaka. A o co chodzi w tym ćwiczeniu? Teraz pokażę. Mam nadzieję, że czterdzieści nie będzie jakoś dużo. Tutaj chwytamy. Teraz tak, tu. I pach. Do kindera. O!
O, fajnie.
Teraz fajnie. O. I ostatnia.
O, i tutaj, tu.
Kinder.
Kinder niespodzianka. More chocolate. This needs more chocolate. More chocolate. Squeeze your triceps. Oh yeah, that's right. I dobra widzowie, ostatnia seria. Last dance.
Obydwoje wpadliśmy prawie do panierki.
Ja wpadłem, kurwa. Ja już wpadłem.
<laughs> Ja, ja tu się zatrzymałem.
<laughs> Roślinka.
Zamieniłem się w roślinkę i wróciłem.
Dobra, to pokaż teraz. Teraz nie bądź kurczakiem. Dawaj. Fajnie. Bez skrzydeł. Druga. Dobrze. Dawaj trzecia. Fajnie.
O Jezu.
Tulek, oj, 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 oj.
O, poszły, poszły.
Już cię wrzuca, Arab.
Zapomniałem, zapomniałem co robię, już teraz to...
Już cię wrzucają. Nie pozwól. Lekki rozjazd był na koniec też.
Bo co ja zrobiłem?
Dobra, to było ostatnie ćwiczenie na dzisiaj. Widzimy się w podsumowaniu.
Tak jest.
Jak zawsze na koniec filmu, nasza ławeczka.
No cóż, bardzo fajny trening, naprawdę była pompa, duże ciężary. Kurwa, no było, no, przepraszam, no po prostu było mocno. Szkoda, że kolegów nie było, wracamy do starych czasów.
No i tyle.
Tak to wygląda, ben...
Ja chcę powiedzieć, że bardzo fajnie powiedziałeś właśnie z tymi ciężarami, bo to jest definicja dzisiejszego treningu. Dzisiaj ma być siła, kurwa. Przyszli właśnie ci, tylko, tylko ci silni. Frajerzy odpadli.
Kardiowy, dziesięć powtórzeń.
Tak, oni właśnie sobie na to hypertrofii przyjdą, kurwa. Niski ciężar, dużo powtórzeń. To jest ich definicja.
Walka, walka.
Walka i no chicken nuggets.
No chicken nuggets.